Cześć, witam Was wszystkich znowu, jestem CubesAndStacks kropka p l, a jest to recenzja kostki FangCun. Tak więc zapraszam. Tak więc kostka została zakupiona przez mojego kolegę, który dał mi ją na Mikołajki za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt na Allegro plus koszty przesyłki. Jak powszechnie wiadomo, jest to podróbka kostki Dayan Zhanchi, którą trzymam właśnie tutaj. A Dayan Zhanchi teraz można go kupić za około czterdzieści dziewięć złotych, myślę, nawet mniej. Jest to też kostka już dość stara, dlatego cena spadła, jak wiadomo. Przejdźmy może do wymiarów obu kostek. Obie kostki są chyba pięćdziesięciosiedmiomilimetrowe, takiej samej wysokości. Tak więc tutaj wydaje mi się, że tutaj większych rozbieżności nie ma i nie czuć, nawet jeżeli jest jakaś, któraś z tych kostek jest mniejsza, w ogóle nie czuć żadnej różnicy podczas układania. Teraz może zajmijmy się naklejkami. Naklejki w tej kostce, no nie zrobiłem na nie zbyt wielu solwów, tak więc no nie jestem pewien, aczkolwiek już wiem, że po tych, nie wiem, może trzydziestu solwach użytkowania, kurde, coś mi tu zasłania, może to, nie wiem, o, tak. Jak można zauważyć, pojawiają się takie małe zadziory, ale nie stanowi to jakiegoś większego problemu, bo to są naklejki bardzo podobne jak w kostce Dayan Zhanchi. A tutaj też się zadzierają, tak więc no, naklejki może nie są takie same jak w Zhanchi, bo w Zhanchi naklejki są naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre. Przejdźmy może do budowy kości, która jest identyczna jak w Zhanchi. Tak więc mamy tutaj obie krawędzie obu kostek. Może troszeczkę... Kurde, tutaj coś te mikro, makro nie działa za dobrze. Przy takim oświetleniu mam wrażenie. Aczkolwiek myślę, że widzicie, że krawędzie są identyczne, takie same jak takie same z torpedkami, a narożniki również identyczne.
Więc jedynej różnicy dopatrzyłem się w tym, że w tej kostce użyto znacznie innego plastiku. Ale o tym za chwilę. Teraz może powiem o liczbie popów i o ścinaniu zakrętów. Ścinanie zakrętów w tej kostce jest no czterdziestopieńciostopniowe. Mniej więcej to bardzo podobne jak w kostce Dayan Zhanchi. Ścinanie odwrotnie też jest bardzo fajne. Tak. A w Zhanchi troszkę lepiej, bo ma jest bardziej luźna. Tak. Jest bardziej wyrobiona zdecydowanie. Mm. Tutaj też ścina kostka środkową warstwę. Tak mniej więcej trzy czwarte elementu, więc też jest to, myślę, całkiem dobry wynik. I tak, teraz właśnie powiem o jednym wielkim mankamencie tej kostki, to jest to, że ona bardzo często popuje. To jest po prostu wybuch, ta kostka. To się naprawdę, no niesamowicie fajnie. Naprawdę bardzo lubię, jak ona się rusza, bo rusza się nawet lepiej niż Zhanchi, mam czasem wrażenie, chociaż Zhanchi no, jest dla mnie przyjemniejsza i lepsza. Aczkolwiek no na Fangcunie też jest naprawdę super. Bardzo fajna, fajna, e, fajny feeling jest kostki. No i rusza się naprawdę fajnie, ale popy zdarzają się strasznie często. Kostka jest naprawdę strasznie trudna do wyregulowania, co jest jej naprawdę wielkim mankamentem, czego wręcz nienawidzę, można powiedzieć. Naprawdę no strasznie często popuje. Przykładowo Dayan popuje mi tak, no naprawdę to ja musiałem, mm, zetnę bardzo mocny zakręt i to już nie mam tą kostkę, zrobiłam na niej jakieś, myślę, dwa tysiące solwów ponad na, na tym i zdarzył mi się pomożeniem dwa razy, przy czym to było coś takiego, że po prostu no zrobiłem tu taki ruch i tutaj mi wszedł palec pomiędzy krawędź i ten i tak mi wypadł ten narożnik, tak więc to jest moja wina. Ale na Fangcunie mimo tej samej budowy no popy zdarzają się o wiele częściej. Dlatego no nie za bardzo tą kostkę lubię. Nie lubię zbyt na niej układać przez to. Bo w tej kostce no popy zdarzają się dużo rzadziej. I jeszcze jedna, mm, jeszcze jedna, jeszcze jeden wielki mankament to jest to, że za-, zaślepki strasznie często wypadają. Naprawdę to jest naprawdę niesamowite teraz szczęście, że mi, o właśnie, że mi nie wypadły teraz podczas solwa. Właśnie wypadły, no i mówię wam, przy bardzo szybkim układaniu kostka, no strasznie często jej te zaślepki jakby popują. To jest no straszne. Tak więc Teraz trudno jest mi ocenić, która z kości jest lepsza. Ja osobiście wolę Zhanchi, ponieważ jest yy, no, przyjemniejsza w feelingu trochę. Ale to wiadomo, do wyboru, do koloru może komuś innemu bardziej pasować. E, więc ja będę układał na Zhanchim, a wam radzę wybrać, jak zresztą chcecie. No. To chyba było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję i życzę szczęścia w wyborze. Cześć.